Pewnie oto bajka o Sacabambaspisie, niezwykłej, prehistorycznej rybce z wielkim sercem. Bajka o Sacabambaspisie, który chciał zobaczyć niebo. Dawno, dawno temu, w głębokich wodach pradawnego oceanu, pływał sobie mały Sacabambaspis, rybka o szerokiej głowie, bez szczęk i z oczkami jak dwa lśniące paciorki. Nazywał się Bambuś. Bambuś był inny niż wszystkie ryby. Podczas gdy jego przyjaciele lubili nurkować w błotnistych głębinach i szukać glonów, on wciąż unosił się ku górze, do samej tafli wody. Patrzył tam, gdzie kończył się ocean i zaczynało coś tajemniczego, jasnego i błękitnego. Hmm, po co tam patrzysz, Bambusiu? Pytała go stara ryba pancernikowa. Tam nic nie ma. Ale może coś jest, odpowiadał z błyskiem w oku. Może tam mieszka światło. Każdego dnia Bambuś podpływał bliżej i bliżej powierzchni. Czasem zobaczył błysk słońca, czasem cień wielkiego stworzenia przelatującego nad wodą. Inne ryby śmiały się z niego. Patrzcie, Bambuś znowu gapi się w niebo, chichotały trylobity. Może chce nauczyć się latać. A on tylko uśmiechał się po swojemu i odpowiadał. Może kiedyś się uda. Pewnego dnia oceanem wstrząsnęła burza. Woda wirowała i kipiała, a prąd porwał Bambusia wysoko, wyżej, aż chlup! Znalazł się na samej powierzchni. I wtedy po raz pierwszy zobaczył niebo. Było ogromne, jaśniejsze niż wszystko, co znał. Słońce tańczyło na falach, a chmury płynęły jak ławice powietrznych rybek. Bambuś nie mógł oderwać wzroku. Och, jakie to piękne! Szepnął. Fala poniosła go z powrotem w dół, aż wrócił do znajomej głębi. Ale coś w nim się zmieniło. Od tej pory opowiadał wszystkim o tym, co tam nad nami jest światło i niebo, mówił z przejęciem. Nie bójcie się spojrzeć w górę. Niektóre ryby nadal nie wierzyły. Ale młode Sacabambaspisy zaczęły częściej podpływać ku powierzchni. Czasem mówiły, że widziały błysk słońca, tak jak on kiedyś. I tak, choć Bambuś był tylko małą rybką sprzed milionów lat, to właśnie od jego cieka